Teraz filmik z serii trzy wady, trzy zalety. Jak wiecie, u mnie może być zawsze to troszeczkę, troszeczkę więcej wad i zalet, raczej nie mniej, minimum trzy, minimum trzy wady i trzy zalety. Pierwsza wada, no akurat się nam wyświetla, moim zdaniem jest to wada, ponieważ silnik, silnik to jest jeden i dwie dziesiąte litra, to jest tylko jeden i dwa doładowany benzynowy silniczek. Cały czas non-stop jadę w trybie albo auto, albo w trybie dwa W D, czyli two wheel drive. Mam tylko napędzaną jedną oś i naprawdę nie katuję tego samochodu. Około dziesięć litrów, obwodnica, miasto bez korków, naprawdę. Spalanie mnie, powiem Wam szczerze, rozczarowało, ponieważ tu nie ma opon o szerokości dwieście czterdzieści pięć czy większych. Nie jest to przesadnie wielka buda. Uważam, że jest to minus przy tak małym silniku, a przecież samochód jest stosunkowo niedrogi. Może nie w tej wersji, więc spalanie powinno odgrywać znaczącą rolę i powinno być niższe. Przynajmniej, tak jak mamy teraz około dziesięć, moim zdaniem to w takim trybie samochód jeżdżony powinien mieć około ośmiu. dwa litry mniej powinno być. Następny minus. Słuchajcie, drobny, ale wart, zazna- wart zaznaczenia. Ja nie mam jakiejś przesadnie olbrzymiej ręki, ale tu jest obsługa lusterek. I teraz tak, mam natomiast długie palce. Jestem muzykiem, więc mam długie paluchy. Urosły mi dłuższe. Mogę operować lusterkiem lewe, prawe i joystick, wiadomo, ustawienie. Gdybym miał krótsze palce, strasznie ciężko mi było to używać, szczególnie kiedy nie mamy zaciągniętego ręcznego. Ja wiem, ja zdaję sobie sprawę, że to się ustawia tam powiedzmy raz i tak dalej, ale wiecie, no zmieniają się kierowcy, żona jest prawie około trzydzieści centymetrów niższa ode mnie i gdybyśmy mieli co chwilę przestawiać sobie te lusterka, one nie są przesadnie duże, więc przypuszczam, że będzie to potrzebne. Ta zmiana, to będzie, to, to mogło być problematyczne. Ja zdecydowanie bardziej wolę mieć tutaj y, obsługę lusterek i ustawianie lusterek bocznych. No i jeszcze pewnym minusem na pewno jest ilość obrotów kierownicą. Jeden, półtora i kawałek. Także konkret. To jest, tu jest naprawdę konkret. Mamy ponad półtora, zobaczcie, cyk. Tak będzie zero. I znowu, znowu, znowu. O matko, trzeba się nieźle nakręcić. A wspomaganie jest dosyć konkretne, także mi się to akurat podoba, ale nie jednej kobiecie nie do końca się spodoba, dlatego że wymaga to pewnej siły. Tak jak coś w rodzaju oldschoolowego hydraulicznego wspomagania układu kierowniczego.
Na duży plus można zaliczyć amortyzowanie, to na pewno. Chwaliłem już to w czasie jazd. Na dwa koła najeżdżamy. Jest naprawdę komfortowo, jest dobrze tłumi. Oczywiście odczujemy to, gdy wejdziemy szybciej w zakręty, ale ten samochód nie jest stworzony do pokonywania łuków z większą prędkością. Ma być komfortowo i jest komfortowo. Także zawieszenie, jak to we Francuzach, bardzo ładnie. I jeszcze drobnym minusem, drobnym, jeżeli ktoś się przesiada z samochodu droższego, wyższego segmentu, jest brak czujnika świateł, nie ma trybu auto, trzeba sobie włączać. Tutaj mamy pozycje świat pozycyjnych, mijania, no i oczywiście drogowe do przodu to standardowo. Ale chodzi o to, że po prostu samochód nie ma, samochód nie jest wyposażony w tryb auto. Kolejnym minusem, który muszę wymienić, są y, szumy. Są szumy i ogólny hałas. Zobaczycie na innych filmach z jazdy, to teraz gdzieś tam w karcie powinno być. Powyżej stu na godzinę, stu dziesięciu, stu dwudziestu jest naprawdę bardzo głośno. Ja się tego spodziewałem, natomiast jestem zaskoczony, co będzie plusem za chwilę, tym jak ten samochód jest cichy do prędkości pięćdziesięciu na godzinę, czy nawet sześćdziesięciu. Naprawdę do miasta bardzo cichy, komfortowy samochód, nie huczy, nie dudni z zawieszenia. No i tym samym może przejdźmy do plusów, bo e, e, plusami będzie właśnie hałas do prędkości miejskiej legalnej, czyli pięćdziesiąt na godzinę za dnia, sześćdziesiąt na godzinę w nocy i wtedy ten samochód naprawdę jest cichy, Alicja to potwierdzi. Też możecie teraz tam link, to wrażenia z jazdy z Alicją sobie obejrzyjcie. Drugim dużym plusem jest widoczność. Uważam, że jest to duży plus, dlatego że zobaczcie, przednia szyba jest duża, mierzyłem w recenzji, też sobie zobaczcie w pełnej recenzji, bardzo duża. Panoramę mamy piękną, to wszystko widać z tyłu, krótkie nadwozie, widoczność jest też dużym, bardzo dużym plusem. No i teraz tak, plusem tego samochodu jest cena, ale jest ona jednocześnie minusem. Dlaczego? Ano dlatego, że ten samochód kosztuje, zaczyna się od trzydziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset, czyli już umówmy się czterdziestu tysięcy za wszędobylskie plastiki i o, znowu mnie prąd strzelił, to też można by powiedzieć, że to jest minus ym, elektrostatyczny, no po prostu ładunki jakieś, nie wiem, nie ma odprowadzenia tutaj żadnej takiej gumy, która by szorowała po, po asfalcie. Ciągle strzelamy. Prawdopodobnie wynika to z tego, że po prostu szuramy naszym obuwiem o, o dywaniki i po prostu od tego pocierania ładujemy się. Musimy to potem jakoś rozładować, jakoś uziemić ten ładunek.
I słuchajcie, no samochód kosztuje w tej wersji siedemdziesiąt tysięcy, ale to jest tylko za wersję Prestige, uwaga. To nie jest cena tego dokładnie samochodu, bo tu jeszcze dodajemy lakier Metallic, Cosmic Blue, bardzo ładny, uważam, że jeden z najładniejszych. I dodajemy jeszcze nawigację z mapami Europy, kilka dodatków, jakiś tam, no trzeba po prostu liczyć około siedemdziesięciu czterech tysięcy katalogowo za to, co tutaj widzimy. Koło zapasowe, pełnowymiarowe w bagażniku też kosztuje jakieś grosze, tam no chyba trzysta czy czterysta złotych, ale no wszystko nam podbija pomału cenę, więc jak za taki samochód siedemdziesiąt, około siedemdziesiąt pięć tysięcy, na rabat zawsze pewnie jakiś możemy liczyć, ale uważam, że nie jest to mało. Nie jest, dlatego że nadal mamy w środku straszliwe plastiki, skorupę i to wszystko, no słyszycie, to jest wszystko puste w środku. O dziwo, to nawet nie powoduje jakiegoś szumu i dudnienia przy prędkościach miejskich, w miarę nieźle jest to wytłumione. I teraz jeszcze bardzo ważna rzecz dotycząca kierownicy. Słuchajcie, układ kierowniczy, kolumna oczywiście tutaj kierownicza, jeśli chodzi, tu sobie zwalniamy, możemy regulować tylko w ten sposób. Nic przód, tył nie ma, jest tylko góra, dół. O, ty, o ile jest to dla mnie uciążliwe, dlatego że tu akurat Alicja przed chwilą jeszcze była, więc muszę sobie poprawić, to jest dla mnie za blisko. Odjadę trochę, tu na, mamy, proszę bardzo. I teraz tak, siedzę tak, że jeszcze bym chętnie troszeczkę się odsunął, ale wtedy już moja ręka, no muszę się wychylić trochę. Przydałoby mi się przesunięcie tej kierownicy do mnie, więc jest to też minus. Plusem jest oczywiście góra-dół, minusem jest, jest przód-tył, ta regulacja. Śmiesznym rozwiązaniem jest klakson tutaj, to, ale to może nie jest minus, tylko odruchowo trzeba się przyzwyczaić w razie zagrożenia czy czegoś, że tutaj nic nie, nie zatrąbimy, tylko tu z boku. A z drugiego boku mamy obsługę komputera pokładowego dość ubogą. Po prostu klikamy podstawowe informacje. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o te najważniejsze plusy i minusy. Cena po prostu jest duża, duża różnica w cenie względem tej podstawy plastikowej, bez tego całego tutaj multimedialnego systemu, bez opcji wyboru ośki czy zblokowania cztery na cztery, no to też podbija cenę. Natomiast wszystkie Dacie będziemy mieli w skrzyni manualnej, nie, nie uświadczymy tam żadnej skrzyni automatycznej. No i ostatnim minusem, właśnie muszę przejść do skrzyni biegów, jest to niestety praca skrzyni biegów. Ja doceniam to, że jedynka jest nastawiona na teren, tym bardziej, że mamy właśnie możliwość wyboru cztery na cztery. Ale słuchajcie, no tak jak dziwnie jest zestopniowana ta skrzynia, tak, jedynka jest właściwie nieprzydatna, ruszamy z dwójki. Trójkę wrzucamy na moment, bo czwórka już praktycznie od trzydziestu na godzinę, od trzydziestu pięciu już czwórka działa, potem piątka. No i chodzi mi o długość tych przełożeń, że jakoś strasznie trzeba, jest ich aż sześć do przodu, strasznie trzeba się nawachlować tą skrzynią, więc oceniłbym ją średnio na taką trójkę. Biegi nie haczą, biegi wchodzą ładnie, tutaj wystawiłbym nawet piątkę za pracę biegów, skoki lewarka też nie są jakieś przesadnie długie, jest dobrze, natomiast samo jej zestopniowanie, długość przełożeń, no nie podoba mi się. Do jazdy po mieście strasznie fatalnie trzeba się dużo napracować tym lewarkiem i nie jest to aż tak przyjemne, jakby mogło być, gdyby Po prostu inna była długość tych biegów. Ja bardzo chętnie po prostu robię tak, ruszam z dwójki, od razu daję czwórkę, bo właściwie ona działa już od tam trzydziestu do trzydziestu pięciu na godzinę, no i potem można by szóstkę, czyli właściwie tylko działamy na zasadzie dolne biegi. <laughs> Trochę głupie, no ale właściwie te są niepotrzebne, no chyba że jest górka czy coś. No i tyle. Jeśli chodzi o plusy i minusy auta, myślę, że to wszystko. Dzięki za oglądanie. No i oczywiście nie zapomnijcie obejrzeć pełnej recenzji. To tyle, pozdrawiam i do zobaczenia.